Mnie wywiało!
Ale się zesrał! Ale się zesrał tam.
Wywiało mnie! <laughs> Jak Syla wystrzeliłem! W
Bo dałem sobie
Ale
powietrze.
latanie akurat, Pietrek, i
A, nice. Ja Hogaty, to jest GTA. Zostawcie po sobie ocenę, komentarz, wpadnijcie na G2, Instagram, Discorda, wszystkie linki macie w opisie pod filmem.
robię. Tak o. Jak mini Mike. Dobra, 3, 2, 1.
Samochód godny zawodników.
No jazda.
Go!
cyk!
Dobra, co to jest za face to face?
Dobra, face to face.
Czy Shepard go już grał?
Nie, nie, ja ostatnio dawno nie grałem w ogóle.
Pewnie tak, bo on wszystkie grał. O, jest skrót, jadę nim.
To jest dziwne.
Kurde!
Uuu, nie no, Pietrek, ciebie wydupiło dobrze, a mnie nie.
I co jest?
<laughs> Oszuście ty. Debilu, oszukany.
Chciał wypchać!
Oszuście ty, debilu.
Chciał wypchać, a się udało przejechać.
No nie, ja tu się zablokowałem.
O.
Oszuście ty, debilu. Łatwiutko.
Sylo, czy ty mnie?
Czy on cię?
Nie. Tu!
No cię, panie.
Wypadła mnie stąd, bo prawie przez ciebie też spadłem.
Peter.
No ale to
Ale ta dróżka jest
Dobra.
twoja wina.
ciekawa dosyć.
Tak, fajnie to wygląda.
Ciekawy face to face.
Karton.
No.
Taki nietuzinkowy się
Jezus. Tak.
No Jezu, mądre słowa jakieś używa głupie.
wydaje. To jest normalne słowo.
Ale to nie jest aż tak trudne słowo, no.
Ta wiem, ale tak mógłbyś tak mniej dęciacko
Aha.
No.
polecieć.
No, to jest to dobre, dobre słowo.
Nie. Ale gówno się to odwaliło dalej.
Sylo pojechał po prostu na wprost na tych trójkątach.
Ale że ja tego face to face'a nie zrobię nawet na jednym samochodem?
O Jezus.
O, jest taka szansa.
A teraz jadę drugą trasą, bo też ciekawie wygląda.
Ależ to było piękne oglądać, o!
O, dawaj ZPG, jedziemy.
Oj, pięknie, pięknie.
Jadę.
No, jeszcze razem będą jechać, no.
Jadymy.
C. O ty, gnoju.
O, wypadł mnie stąd.
Kurde!
Waliłeś go?
Nara.
Dwójka wypadła.
Waliłeś go?
O, tak, tak.
Ta dwójka wypadła.
Obaj się.
Dobrze, dobrze.
No.
Shepard powinien walony być!
Co się tak cofia do tyłu?
Sheparda walić, o!
Próbowałem, ale uciekł mi.
No tak, przejechał Sylo, pa Sylo, cześć.
No, dęciaku ty.
Widzisz, Sylo, żeby nie było, że nie był ZPG walony.
Ta, udało ci się.
No właśnie.
A teraz Sheparda masz zwalić za to.
<laughs>
To?
ZPG, czy ty...
No nie.
ZPG, sam we mnie wjechałeś i się odbiłeś po prostu.
Co jest? Ale ja nie wiem, czemu ja się odbiłem, no.
Sam w niego wjechałeś i się odbiłeś po prostu.
No, z tyłu we mnie, on wjechał z tyłu, ja jechałem z
Mhm.
No z tyłu w
przodu.
Czemu ja czuję jakieś kredki?
niego wjechałeś, widzisz? Ej, wiecie co? Tu by się rower przydał.
No.
O,
Jakie kredki ty czujesz?
Rower to by się wielu kierowcom przydał.
panowie. Nie wiem, kredki czuję.
Shepard, my czegoś nie wiemy o tobie?
Ty jesteś chamem!
Naprawdę?
Jest taka szansa.
Czekaj, czekaj, spokojnie, jeszcze mam dwóch tutaj.
<laughs>
O nie, czym ty jedziesz?
Chill wagonem.
No.
O.
Jezus.
Uważaj, bo się sobie jakiś dęciak.
No jedź pan.
Dawaj, Hogaty,
No nie.
Dobra, jadę.
dawaj.
Nie, ominęli, bo ich palnąłeś.
A.
Jadę naokoło.
No.
Ale coś
Jakbyś ich tak po chamsku nie
Ej, ale my teraz buggy rampy będziemy mieli chyba, tak?
czuję, że zemści się to na myny.
palnął, to...
O kurry.
Na cyby?
No cyby.
Czebele mole.
No mam wrażenie, że oni teraz tym będą jechać, jak ty będziesz jechać naprzeciw ich.
O kurczę, ale mam furę. <clears throat>
Mhm.
Ja to mam wrażenie, że w ogóle
Ale fureczka siedzi teraz, ulala.
Zepek nie dojechał ogólnie.
nie pojadę nigdzie.
Co ty gadasz? Nie!
No jak, nie dojechał hop.
Jedź pan stąd.
Ja jadę stąd. Ech!
Dobra,
Pa.
Jedź stamtąd ten ciaku, ty brzydki do tego jeszcze.
przynajmniej na ostatnim miejscu będę.
Jedzie Shepard, walić go na łeb!
Co tam? Z daleka, na nikogo nie czeka.
Walić gościa na łeb!
Jezus.
Nie no, minę się ze wszystkimi akurat na tej rampie.
Zwalcie Sheparda!
Dupa, minąłem się z każdym.
Sheparda zrzućcie!
No. W dupę mnie pocałuj!
Sheparda!
Ucieka, wszyscy timingowo się źle wstrzelają.
Geparda!
A weź, poleciał na
Ale Gepard jest pierwszy!
Ale to ty się...
No i co? Ja ostatni.
Jajco. O nie, Zepek nie może.
A, to jest typowe. Jestem ostatni, więc trącę każdego. Okej, rozumiem.
A, w sumie nie może.
Nie, no tam normalna rzecz przecież.
Próbuj, próbuj.
Rozumiem.
<laughs> Jeszcze nie trafił.
Boże. Ej, u mnie dostałeś, halo.
Nie, nie, nie.
<laughs> On tak wiele razy dostawał, powiem
Nawet blisko nie byłeś.
Nieprawda.
ci.
W dupę to auto się nadaje, a nie do jazdy.
Kurwy, pieczone.
Wiele razy. O!
Nic nie zrobiłeś.
Ej, wjechałem w ciebie!
Gdzie wy jesteście?
<laughs> Nic nie zrobiłeś.
Co jest?
Ale on jest jakiś taki spóźniony trochę.
Ej, stary, wjechałem w ciebie, odbiłeś się tam od ściany.
Nie, nie, nie.
Wow!
Zobaczysz u mnie, że nawet musnąłeś, ale nic więcej.
Co jest? No nie mogę, nie mogę.
Ode mnie też się
Ale tą korsą cię chciałem palnąć.
O
Centralnie wjechałem w
oszukuje.
nie!
I to nie była aseta.
gościa i nie wyrwał.
No.
No i we mnie wjechał jeszcze. Nigdy nie dogonimy, nie dogonimy pierwszego.
No bo wjechaliśmy tutaj, ja chciałem prosto, chciałem w lewo, w bok i dupa, nie pykło.
No i to jest po prostu no, karygodne, naprawdę.
<clears throat> Halo? Chciałem powiedzieć, że czekam na was, chłopaki.
Ziu. <clears throat> O Jezu, chciałby powiedzieć, o.
Fajnie, fajnie.
O, czeka.
Chciałem powiedzieć, że Sylo strąca na razie nas, także...
Ja bym chciał powiedzieć, że ty w innym wyścigu już jesteś, Shepard.
Sylo ogólnie, Sylo nie, o, Sylo ma takie zasady, nie wiem, czy zauważyliście, on na każdym face to face, nie no, wszyscy się walimy przecież.
Tak.
Na początku nie, ale potem.
<laughs> Jak Sylo nie jest pierwszy, to wali wszystkich.
<laughs> Tak. Tak.
No co?
No, o właśnie, no co?
<laughs>
<laughs> No co?
Więc najlepiej bić innych.
Zamknę koło, no.
On przecież nie dogoni, no to co?
No nas nie dogoniat.
To po co ma pierwszego zrzucić?
O. <clears throat>
Lepiej zrzucić wszystkich innych.
Mhm.
Musiałem gardło przekaszleć. Piotrek, po co ty mnie w dupę?
Pierwszego trzeba zrzucić.
No.
<laughs> Powiem, jak Sylwester ma takie te...
Za każdym razem się do mnie plujesz, jak ktoś cię dotknie tutaj w tych, że co, ty nietykalny jesteś? Zamknij japsko i graj jak człowiek, a nie szukasz sobie jakiejś łatwości.
Ale to, Sylo, ale to ty na razie nie zrzucasz pierwszego miejsca.
No bo należy ci się, co?
Ale to tylko ty zawsze tak robisz.
A pocałuj mnie w dupę, no co?
<laughs> Pocałuj mnie w dupie.
Ja sobie lubię, nie będę grał jak dęciak. Robię dymy, herę, a nie jak frajer będę
W dupę.
Aha.
jeździł za jakimiś rzeczami.
Ale dymy.
Przyszedł władca piekieł!
Tak. To weź, ale weź Sheparda zrzuć, okej?
<laughs> Sylwester!
No. Znam się zrzut.
Weź pierwsze miejsce.
Okej.
Zrzut to ja ci mogę za chwilę zrobić, bo w pomieszczeniu obok.
Pierwsze miejsce. Pierwsze miejsce zrzuć.
Tam są drzwi.
No zrzuć pierwsze miejsce.
Tam są drzwi, słyszałeś?
Myślisz, że to tak łatwo?
No zrzuć.
Ja go próbowałem korsą przejechać, ale nie
Dostaniesz to dostaniesz, to
No
wyszło.
pójdzie chłopie, no co? Jak
A
zrzuć pierwsze
ja dostanę, to ja
i sam się przejechałem.
miejsce.
dostanę, no.
Unlocko.
No ale zrzuć pierwsze miejsce dla widzów. Dla kontenciku zrzuć pierwsze miejsce.
Dęciaku ty. Ustawiony odcinek chcę robić, reżyserowany. Nie ma, walimy na łeb ciebie i tyle. O.
Okej, no to dla kontenciku weź Sheparda jeszcze zrzuć.
A, ty za mną jesteś w ogóle jeszcze, jakim cudem?
No weź Sheparda zrzuć dla kontenciku.
Tam myślisz, że tak łatwo, jak mi auto się przewraca na boki?
Tak.
No nie, nie, nie do końca.
No weź Sheparda zrzuć.
Weź Sheparda zrzuć.
No weź Sheparda zrzuć.
Zrzuciłem.
No weź.
Shepardem się chlej.
No wyrzuć Sheparda.
Ciężar z mojej głowy.
No nie!
No nie skręciłeś
Ale...
ZP gdzieś tam, gdzie tam spadłeś?
we mnie. Stary, ty wjechałeś centralnie we mnie, tak.
No bo no ja wiem, ale bo ty odbiłeś w jedną stronę, ja odbiłem w drugą, po czym ty odbiłeś znowu w drugą, bo myślałeś, że ja w tą.
Ja nie odbiłem, ja jechałem prosto, stary.
Aha.
Ja jechałem prosto, a
Ty, no co
Dotknij
ty skręciłeś do
za...
twarzy mej palcami rąk.
mnie.
Ty chłopco mnie chce jeszcze przejechać, jak jadę korsą 10 metrów za wami.
Ty skręciłeś w lewo, a później w prawo.
O, ale to auto jest koksem. Uuu.
Ugh. Oj, oj, oj.
Czy czym jedziesz, Deluxo?
Ta.
Aha.
Dotknij twarzy mej palcami rąk.
Jak to auto do góry się leci nim?
X-em. Ale nie lata, to nie lata tutaj, to tylko poduszka.
No właśnie widzę, bo spadłem na dół i wylecieć nie mogłem.
Właśnie widzę.
Czekaj, bo... PZPek, PZPek.
Ugh.
No nie, no ty jesteś...
<laughs>
Co za śmieć.
Z chamem!
Chami prostak.
Ja? Nie.
Cham i prostak, panie Ferdku.
Nie.
Ja tu próbuję wjechać, a ten mnie
I
Wypadł mnie stąd,
przepycha.
cyk!
dęciak.
Dzięki.
Jeszcze ci dupę uratowałem.
No, trochę tak. Nie, dobra, nie uratowałeś, dobra, palę.
Impostor.
Dobrze,
Nie no kur...
Impostor.
zimpostorowane.
Impostor.
A że ty do mnie, tak? Do mnie, tak?
Tak. Tak.
No ty.
Nie strącasz pierwszego, jeszcze mu pomagasz. To jak to nazwać, jak nie impostor?
Srak dostał ode mnie bombę, co się prujesz dalej, no.
No.
Taki cwany przed chwilą Shepard?
Pozamiatane.
Ja Sheparda poprzepychałem właśnie, panowie.
Nie, ja sam w ciebie wjechałem, typie!
Ja go też przepchałem przed chwilą.
No chłopie, ja w ciebie też.
No to...
No.
<laughs> Ale spierdzieliłeś pod X-a, także nie liczy się.
No tak, bo miałem się dać wypchać, no.
Tak, tak, tak.
No a tak, ja ciebie przepchałem.
<laughs> ZPek pa!
Ale bokiem to auto wchodzi.
Ja to już wolę uciekać. Zawczasu.
Okej.
Nie. Autko jest jakieś
Wypadł.
Dobra.
chore.
Sheparda na łeb. Sheparda na łeb.
Wal go na dziąsło, frajera, w dziurę.
Sheparda na łeb.
Ale ty jesteś zaraz za mną przecież, Hogaty.
Sheparda na łeb. Ta.
No masz RSX-a już.
Sheparda na łeb.
S, tak samo jak ja.
Sheparda na łeb. Sheparda na
O, to
No, co za...
łeb.
Shepard, myślałem, że to Shepard jedzie. Podobne kolory
Jakiś...
<laughs> Ej, ej,
macie.
Ej!
wali każdego oprócz Sheparda, chłop.
Dziesiąty raz próbuję przejechać to głupie autko
Tak, tak. Wali każdego
Bez kitu. Ale myślę, że to
i na samym końcu
innego, tylko nie
Shepard jedzie
dostaję strzała.
Sheparda.
teraz, no.
Tylko nie Sheparda. A później coś mówi o tym, że nie, on przecież każdego wali, tylko nie Sheparda. Który jedzie pierwszy.
Ale siadło w dziąsło.
Przecież to już jest... A...
Jawne, to już jawnie.
O, to nie jest Shepard, tu jedzie
To ja!
<laughs> O.
Shepard, clown.
O!
O.
O!
Co no?
O!
Wypadł mi z tym autem, co?
Powiedziałem o! Nie, no!
Sylo.
Już byłem tak blisko tego checkpointa, to nie.
Czekaj, bo jeszcze boty są ciśnie z tyłu, <laughs> jak wypadł.
O! Chciałem Sheparda jeszcze.
A chciał być pierwszy, no.
Chciałem ciebie popchnąć!
Ale ty RSX-em, ty wiesz, że jesteś lżejszy ciut, nie?
Nieważne jaką ceną. Nieważne jaką ceną.
No nie da się go pchnąć tutaj, no. Przytrzymałem, ile się dało.
Chciałem go popchnąć.
Przytrzymał, tak, trzeba powiedzieć, przytrzymał.
Dobra, nie chcę cię pchnąć. Kurde, no nie!
Bo
Co się stało?
W prawo, stary, ruch prawostronny, ruch
no nie zniosę cię, no.
Co się stało?
No.
prawostronny.
Ktoś wypadł?
Ja skręcam w prawo, żeby Sylo we mnie nie wjechał, skręcam w lewo!
<laughs> Właśnie chciałem ciebie wjechać.
Ruch prawostronny!
O nie, najgorzej.
Gdzie pakuje się w...
W Ameryce jedziemy aktualnie.
A kto spadł? Wszyscy spadliście?
A, no w Ameryce, <laughs> rozumiem, się nie...
<laughs> Nie, w Ameryce też mają prawostronny, nie wiem, jaki tam jest.
A, no tak. W Ameryce to też jest prawostronny ogólnie.
Tak.
Dobra, <laughs>
Nieprawda.
No nie mogę, nie mogę, nie mogę.
pomyliłem mi się.
Po prostu.
Kurwa.
W sumie jaki jest ruch w Ameryce?
Ej, ej, ty tam się
Prawostronny czy
Co?
uspokój, ZP.
lewostronny w Anglii?
Gdzie?
W Ameryce jaki ruch mają?
No normalny.
Przepraszam, to jedno słówko takie.
Prawostronny, prawostronny, normalny.
A, dobrze, w Anglii tylko zepsute jest.
O.
Ty, on mnie przepchał tym jeszcze. Wal go na łeb!
Należy się.
Nie, ZPG, wszyscy, dosłownie wszyscy, co <laughs> próbują tego Sheparda, to spadają sami zamiast go zepchnąć.
Aha! Ej, to jest... Ej, ale to jest...
Czy coś.
Dotknij twarzy mej!
Nie.
Nie no, Rudinio pal gumę mnie stąd już.
ZPG to mu pomógł i jeszcze się spadł.
Ja go
Ej, ale ja go
Nie,
zatrzymałem na chwilę, ale to tylko na
Tak,
uderzyłem, a on
chwilę.
to prawda, to prawda.
pojechał do przodu.
Sylo go raz zatrzymał na chwilkę.
tak.
To trzeba przyznać. W końcu Sylwester zadziałał.
No.
W końcu Sylwester coś zrobił.
Tak.
Dobrze.
No, obiad wczoraj, ha.
Jaki?
Mój ulubiony.
Jakiej, co miałeś robię? No czyli jaki?
A dzisiaj już u siostry byłeś na obiedzie?
Tak, bo siostra była u mnie powiedziała, że wpadł.
A to nie robisz sobie obiadów na parę dni?
Ale ej, w ogóle wiecie jak to piękne było?
Ale co ja robię obiad na parę dni, ale ja go jeden dzień zjadam właśnie, to jest najgorsze.
Wiecie jakie piękne dzisiaj było, jak siedzę, gadam, nie no ZPek, co ty robisz, ty pijany jesteś.
No.
Gadam se z Sylem, dzwoni do niego domofon, idzie, czy tam dzwonek do drzwi, idzie i go godzinę go nie ma nagle, wiesz, nawet nie powie ani B, ani me, ani kukuryku, po prostu go godzinę nie ma.
A.
No co? Domofon zadzwonił.
Nie, do drzwi, dzwonek do drzwi i gościa nie ma przez godzinę i ty nie wiesz, co się z nim stało właśnie.
No nie, to jest...
No tak, ja widziałem, że Sylo, co się z tobą stało?
<clears throat> Ta.
No co, unlako? Ale wróciłem przecież.
Nie!
<laughs>
Ale żeś mnie
Piłka mnie...
Ponad godzinie.
zestresował teraz.
Wiem.
I spadnę przez to, Pietrek.
Wiem.
No nic ci nie zrobiłem nawet!
Masz fart.
Zestresowałeś.
Chłopie, jechałem ze swoją prawą stroną, swoim pasem, on pojechał na inną stronę w ogóle i się zestresował.
Mhm. No albo musiałeś jechać na inną stronę.
Jak to auto mi teraz nie wyjedzie tutaj, cię kopnę w dupę, no.
<laughs>
Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina, tak.
Moja bardzo wielka... Tak, przeto błagam ciebie, Sylo, najdroższy.
Ale kopa dostaniesz ode mnie na dupsko. Bez kitu, ich tylko cię zobaczę.
<clears throat> Dobra, teraz.
Tylko Pietrek poka dupę i dostaniesz takiego strzała, że się nie pozbierasz.
A spadł faktycznie, on jedzie tutaj. <laughs>
No strzała mi chciałeś zrobić, Sylo, powiedziałeś. Dostanę takiego strzała, jak tylko mnie zobaczysz. Zobaczyłeś mnie i dostałeś strzała.
W dupę.
Coś się nie zgadzało tutaj w tym momencie? O, teraz zajechał mi drogę. Patrz. Weź tego Sheparda wal na łeb, który jedzie sobie pierwszy i ucieka.
A posłuchaj mnie w dupę teraz lamusie jeden, że się bił. Zaraz pędzić go.
Ale się szybko tam łódka, bo Boże święty!
Ta.
Ale go przyblokowałem na wstecznym przed chwilą.
Ale Sylo dostał na łeb. A, koki był
O, ZPek.
No,
ZPek
przez sekundę.
dobra, wreszcie.
trafił! ZPek trafił.
Ty śmieciu jeden.
Jestem drugi.
O, nice.
To teraz Hogatego, ZPek.
Tak, teraz mnie.
No, wal, wal, wal go ile się da.
Dobrze.
Sylo przed chwilą mnie zwalił na łeb.
Wow.
Tak zrobił.
Jeszcze się zdążył zaśmiać nawet z tego wszystkiego.
Tak.
<laughs> Siema, Sylo. O, Sylo!
No siema.
On czeka na mnie. Kuba czeka tą rampą.
Ja sobie mogę poczekać.
<laughs>
Mogę sobie pozwolić na taki wybryk.
O, to na razie pierwsze miejsce.
Dotknij. Ej, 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 ej!
Mogę mu się pożegnać.
Dlaczego tak zrobiłeś, Sylwester?
Bo on wali wszystkich na łeb.
Co?
A, rozumiem.
Siema, Shepard.
Na ostatnim miejscu jadę.
Zwal mnie, Shepard, na łeb.
Nie, ja jadę na ostatnim miejscu, przepraszam bardzo.
Co na nie wie, na którym on miejscu jedzie. Chodź tu, Shepard!
Mam to w dupie, ja jadę wyścig ukończyć.
Do it!
Just do it, make your dream come true.
Do it, Shepard!
Nie, nie, nie będę.
Dobrze powiedziałem teraz? Dobrze powiedziałem?
<laughs> Dzięki, Shepard.
No wiem, ja to wiedziałem, że się wykaraskasz, tak, korusem się da.
Pojechałem dalej teraz. Ta, zesrałeś się, a nie widziałeś.
Ale jak ja bym pojechał, to nic by mi to nie dało, sam bym Przecież...
Walić Sheparda na pierwszym miejscu!
Dobra.
No ja czekałem na ciebie, Shepard, żeś palnął.
Proszę bardzo, na pierwszym miejscu.
Nie palnąłeś.
Nie, ale specjalnie, bo mi to nic nie dało, ja bym sam sobie mógł spaść tam. A byłem przed punktem.
A, zestrałbyś się, a nie spadł.
Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Nie ze mną te numery.
Zestrałbyś się.
Brunner.
Walić Sheparda, jedzie na pierwszym miejscu!
A po co mnie w dupę teraz, gościu? Przed chwilą kto mnie tutaj pałował, jak jechaliśmy?
<laughs> Kto?
Co
Kto cię pałował?
Ty, kto?
No.
Sylo, przypomnę, co
Co?
No.
powiedziałeś. Walę cię na łeb, jak cię tylko zobaczę.
Ała, nieważne.
No i tak zrobię, o.
Było.
O.
Ale w poślizg wpadłem.
O.
Ale
Ale
<laughs>
Sylo.
dupa.
Sylo spadł dzięki temu.
Ale poślizg.
No ale ty też spadłeś.
Nie, nie spadł. Hogaty nie spadł. Co
Ja?
Czemu nie spadłeś teraz, ty?
zrobił? No ja spadłem, ale Hogaty nie.
Shepard, tak, to bardzo dobrze.
Czekaj, czekaj, go to złapię jeszcze.
Ja i tak zaraz spadnę, bo się Sylo przecież respi tutaj.
O!
Dosłownie. Ała! Tylko nie w szczepionkę!
Dobrze, po szczepionce go bij.
Nie no, chłop
I jednej, i
Gdzie?
za mną jedzie.
drugiej.
Gdzie? <laughs>
Chłop za mną jedzie. Do tyłu. Do tyłu jedzie na trasie.
No co? <laughs>
Co?
Jaki to jest hunter. No chłop się cofnął specjalnie, żeby za mną pojechać jeszcze.
Chciałem go na dziąsło, no.
<laughs> No to jest taktyka, nie?
To jest jak na polskich kierowcach, na polskie drogi, widzisz jak.
Ale on zawsze mnie tak po prostu lubi przeatakować. Zawsze się
No.
Pamiętam jak kiedyś.
potriggeruje i mnie będzie tu bił.
Tak.
Bo należy się dla ciebie, no.
Jeszcze.
Jak który masz punkt? Ja 13 dopiero dojeżdżam.
Shepard!
Dobra, dobra.
Chodź tu!
O, prawie spadłem.
Nie drzyj tak japy.
O ty chuj.
No, tak samo, tak.
O, drugie miejsce.
Jedź sobie, jedź, jedź, jedź. No i ZPek, <laughs> ja cię puszczam, gnojku.
Ła, no nie widziałem.
Ja
Dlaczego go
Nie puszczaj się.
ci mówię.
puszczasz? Dlaczego go puszczasz?
Będzie czwarty!
Stałeś za ścianą.
No to co z tego?
No i co z tego?
O, wychamy.
To znaczy, że lepszy?
No czwarty to niech se przejdzie przynajmniej jeden samochód, a nie jeden
Nie. Nie.
Nie, nie przejedzie sobie.
klaunowóz zrobi.
Nie.
Nie.
<laughs>
<laughs> Nie, a.
Nie.
Nie.
Okej, nie.
O, tu największy clown jedzie z przodu.
Nie. <laughs> Niech nie robi jednego <laughs> klaunowozu.
<laughs>
Tak.
Ale idiota! Ty widziałeś to, Shepard?
O, no klaun przecież.
Ale głupa to zrobił, ty.
O Jezus.
O kurde. O, dobrze się nie wywaliłem przynajmniej, to jest plus.
Dotknij twarz.
Powiem wam,
Ty mądry jesteś?
No, wszyscy mi powiedzieli, no coś nie,
że się wcześniej wywaliłem.
Wiesz, że ty nie skończysz żadnego samochodu po tej akcji.
no to co?
W tym momencie to, co zrobiłeś.
No dawaj.
Co?
<laughs> Lecimy.
Co się wydarzyło?
Zepek po prostu go zabił.
Ja ci dużo odpuszczałem, ale w tym momencie też, że
Aha.
Ty mu odpuszczałeś? Jak ty go na łeb waliłeś,
chyba
Ciekawe, w którym momencie.
Sylo?
sobie podpisałeś złą umowę w tym momencie.
Sylo, ty go waliłeś na łeb, jak on był na czwartej pozycji.
No a teraz
No.
Ale mi to już różnicy nie robi, chłopie.
tak samo.
Ej, ale to jest piękne, jak Sylo mówi, ale będę cię walił na łeb.
Przynajmniej...
Później Sylo dostaje strzała, o ty gnoju. <laughs>
Ja, <laughs>
<laughs>
O, tak,
tak, ja ci nie waliłem,
No co no,
tak,
odpuszczałem ci.
te wyścigi mają taki charakter, no jakby nie patrzeć.
tak, ja ci odpuszczałem, a wcześniej Sylo ZPG parę razy. No co, no palnąłem. <laughs> O, to uwielbiam.
No tak, no tak, tak powinno być.
Należało się dla ZPG.
Tak być powinno.
O, to jest piękne, to jest piękne w Sylwestrze
Prawdziwe.
O, haczyk jakiś tutaj był.
zawsze.
Prawdziwe.
O kurde.
Nie gadaj, że ty buggy rampę masz.
O!
Dzień dobry.
Debil.
Czekaj, lecę!
O, wspaniale.
Chyba nie dolecę chyba.
Dziękuję, Zepek.
Haha! Zrobiłem cosplay Hogatego, ZPG nie trafił, wypadł za mapę.
A
To źle.
Ale przypominam ci, że jadę od początku tym razem.
Shepard?
Ja wypadłem też, tak.
Ale dupę to mam, że ty jedziesz od początku. Jak mnie uderzysz, to ja cię też uderzę, ale w Simsach.
Ty, F1 se zrobię od razu przy ZPG. Jezu, ZPG jak mnie na łeb wali.
Wal go na łeb.
Dobra F1, dobra F1.
Wal go na łeb, wal go na łeb.
Jezu!
Ej!
Co jest? Aż mi kamerą zatrzęsło, co jest?
Co się stało?
Czego mnie rozwaliło tam na tym respie?
Co się stało?
ZPG go tak wywalił w kosmos, że chłopa
No właśnie.
Nie!
aż rozwaliło, ty.
O, ale to zrobiłem MLG!
Ale mnie oszukała teraz gra tibijska.
Nie, to po prostu był fart.
Ty gnoju.
Ale cię. Wypadłeś?
Prawie.
Szkoda, szkoda, szkoda.
Ale było bliziutko.
Ale mnie gra teraz
Szkoda, szkoda.
Co jest?
oskamowała tibijska.
Szkoda. Ej, ZPek, Sylo,
O kurde. Ostro.
Ale Bokuś
No
zróbcie mu źle.
dostał tej gry.
palnął mnie, palnął.
Nie, nie,
Zróbcie mu źle.
Palnął.
nie. Wstawaj, samochodzie mój. Dobra.
O.
Wstawaj, samochodzie mój, palcami rąk.
To?
Co? Że co, Shepard?
Zróbcie Shepardowi grę.
Palcami rąk. Palcami rąk.
Zróbcie Shepardowi grę.
Dotknij twarzy mej palcami rąk.
A co ty chcesz zrobić? Co?
O, ci pan...
No, jest taka piosenka, no.
Co?
A to Zenek śpiewał to?
No nie? <laughs>
No.
Nie!
Jakbyś śpiewał, to byś znał przecież.
Wypadłem!
Tak.
Czepieczone.
Pogoda.
Czym ty jedziesz, Shepard?
Deluxe.
Możesz ty w dupę, jesteś mocniejszy tym deluxem.
Ale lukso deluxo.
A czym ty jedziesz?
Gównem pewnie jakimś.
Italii RSX, ale Deluxe jest mocniejsze, jak się tym palnie. Przypchałem cię tym Deluxem wcześniej.
O!
Ale poszedł driftem tam chłop, ty.
Widziałeś to?
Widziałem. Ja nie ryzykuję.
Durifto!
Duritu!
Durifto.
Ja jadę znowu Corsą, no.
No.
O kurde, ale mnie wywiało!
Ale się tam, ale się zesrał! Ale się zesrał tam.
Wywiało mnie!
A.
Jak Syla wystrzeliłem w powietrze.
Bo dałem sobie latanie akurat, Pietrek, i...
A, nice.
To ty mnie nie wystrzeliłeś, to ja taki trik zrobiłem.
Ale zesrał się.
A, ale u mnie wyglądało, jakbym cię wystrzelił, chłopie, w powietrze.
Ale trik. Ale trik. Ale trik.
Nie no, X kliknąłem, taki trik to zrobiłem.
On ma ostatni, przedostatni punkt.
Kosmos. O!
No to co no.
Trzeba tak pragnę
Kurde,
Niech sobie wygra raz na
powiedzieć.
kruci.
jakiś czas, bo on sobie nigdy nie wygrywał przecież.
O! Ła.
No tak?
Dajmy mu wygrać.
Nie.
Przecież ostatnio na face to face
Dzięki,
Kur...
nawet wyszedł.
dzięki.
<laughs>
Dzięki.
A, no tak w sumie.
No więc niech będzie dla niego.
Psycha <clears throat> usiadła obok.
Na czym?
Na ostatnim nie, to czy to był zjazd jakiś, czy face to face?
Mega rampie, na mega rampie, tak?
No a sobie wyszedł już, bo powiedział, o wychodzę, budenciak jestem.
O no!
Ja dobra.
Tak było.
Tak było.
Psycha usiadła obok niego i zaczęła jeść parówki.
Ta. A mnie przeszło ludzkie pojęcie po korytarzu.
Tak.